Dzień dobry, dzisiaj wtorek, jedenasty dzień marca, Nina Nocoń, pora na pogodowe informacje, co dzisiaj w naszym kraju. Dzisiaj, szanowni państwo, dominuje zachmurzenie umiarkowane, ale będą miejsca, gdzie zachmurzenie małe, wręcz do bezchmurnego nieba. To są godziny dopołudniowe. Na pewno więcej chmur na południu Polski, na północnym wschodzie, na północnym zachodzie, a także w Kujawsko-Pomorskim, chociaż i tu powinny pojawić się przejaśnienia, no i rozpogodzenia. Godziny popołudniowe, podobna sytuacja, raczej południe Polski, południowy wschód, południowy zachód, a także północ z zachmurzeniem nieco większym. Może też na południu Polski pojawią się lokalne przelotne opady deszczu, aczkolwiek deszcz bardzo potrzebny. Co z temperaturą? Od ośmiu do dziesięciu na północy, od dziesięciu do piętnastu, szesnastu na zachodzie, czternaście stopni w centrum i na wschodzie, na południu od czternastu do szesnastu. szesnaście stopni to jutro najwyższa wartość temperatury. I teraz jeszcze sprawdźmy województwo śląskie. O ile w pierwszych godzinach dnia więcej rozpogodzeń, przejaśnień może się pojawić, szczególnie w centrum województwa śląskiego, no to dosyć szybko te chmury się dzisiaj też pojawią. No i taki cały dzień będzie z zachmurzeniem umiarkowanym, ale z rozpogodzeniami, przejaśnieniami lokalnie mogą dziś pojawić się też przelotne opady deszczu. czternaście stopni Częstochowa, Katowice, piętnaście Bielsko. Ciśnienie względne dzisiaj tysiąc dwa hektopaskale, czyli dosyć niskie, więc biometr będzie niekorzystny.